Być może jesteś już po obejrzeniu filmu, który trafił wcześniej do Ciebie. Już wiesz, że można chronić się przed infekcjami i wirusami w niezbyt skomplikowany sposób. Już wiesz, że można zminimalizować skutki ewentualnej infekcji za pomocą odpowiedniej suplementacji. Za chwilę dowiesz się dokładnie, jak to zrobić. Przygotowaliśmy specjalny zestaw suplementów, których dobór w sposób sprawdzony i skuteczny zwiększa odporność organizmu. W skład zestawu wchodzi dziewięć produktów, a ich ilość jest tak dobrana, by starczyły na trzydziestodniową kurację. Witamina C jest absolutnie podstawą naszej kuracji. Ważne jest, by przyjmować ją w dużych dawkach. Otrzymasz dwa opakowania witaminy C tysiąc. Łącznie sto dwadzieścia tabletek. Nasza witamina cechuje się ponadprzeciętną przyswajalnością. Drugim składnikiem zestawu jest witamina D trzy. Niedobór tej witaminy to między innymi mniejsza odporność organizmu i zwiększona podatność na choroby autoimmunologiczne. Otrzymujesz opakowanie sześćdziesiąt tabletek. Trzeci składnik, witamina K dwa, ułatwia przyswajanie witaminy D trzy. Otrzymujesz opakowanie sześćdziesiąt tabletek. Pozycja czwarta to C M Star, wapń, magnez, cynk. Preparat między innymi stymuluje prawidłowy metabolizm makrosubstancji odżywczych, a zawartość cynku ma działanie proodpornościowe. Tramostic Star, piąty z proponowanych suplementów wyprodukowany na bazie rośliny o nazwie Saw Palmetto oraz śliwy afrykańskiej i pestek dyni z dodatkiem między innymi witaminy E. Pośród wielu właściwości antyoksydacyjnych, przyczynia się także do zwiększenia odporności organizmu i udrażnia drogi moczowe, co skutkuje szybszym oczyszczaniem organizmu. Szósty produkt to resveratrol. Substancja występuje w pestkach i skórce czerwonych winogron. To naturalny przeciwutleniacz, który pomaga chronić komórki przed wolnymi rodnikami. Selenium Star, kolejny z proponowanych suplementów. Selen jest częścią enzymy peroksydazy glutationu, który przyczynia się do usuwania z komórek szkodliwych substancji, a także ma bardzo korzystny wpływ na zwiększenie odporności organizmu. Przedostatnia pozycja zestawu to Acerola Star. Acerola to krzew niezwykle bogaty w szereg witamin. Proponowany preparat między innymi wspomaga produkcję kolagenu i zwiększa zdolności obronne organizmu. Naszą listę zamyka Immunity Star. Starannie przygotowana formuła, która w swoim składzie zawiera zioła, które od stuleci były wykorzystywane w medycynie ludowej. Między innymi hyzop lekarski, jeżówkę purpurową, rozmaryn, tymianek i żeńszeń. Stosowanie preparatu przyczynia się do szybkiego odnowienia systemu immunologicznego, zwłaszcza w okresie choroby i po jej ustąpieniu. Pewnie zadajesz sobie pytanie, jak można to wszystko zamówić i ile to kosztuje. Zamówić możesz bezpośrednio u mnie, dzwoniąc pod widoczny numer telefonu lub pisząc e-mail na adres, który również widzisz.
Pełny zestaw suplementów kosztuje osiemset dziewięćdziesiąt dwa złote. Jeśli zamówisz od razu dwa zestawy, za każdy zapłacisz sześćset dwadzieścia pięć złotych. Jeśli chcesz od razu zapewnić ochronę dla swojej rodziny, kup trzy zestawy. Wtedy cena jednego zestawu spada do pięciuset siedemdziesięciu pięciu złotych. Uwaga! Za kolejne zamówienie w następnym miesiącu zapłacisz już tylko trzysta dwadzieścia osiem złotych. Kolejne zamówienia w drugim i ewentualnie trzecim miesiącu dadzą optymalny rezultat i na długi czas zwiększą Twoją odporność. Pamiętaj, że czas oczekiwania na przesyłkę to około trzy cztery dni robocze. Zapraszam do kontaktu. Chętnie odpowiem na ewentualne pytania i wątpliwości.